Matematyka, nauka o najprostszej, najbardziej przejrzystej i harmonijnej budowie, jest dla ogromnej większości uczniów szczególnie trudnym i znienawidzonym przedmiotem szkolnym.
Przepaść oddzielająca zmysłowy świat życia i ruchu od zwykle jednostajnego, schematycznego i suchego jakoby świata form matematycznych, ta przepaść między jednym a drugim światem zdaje się być nieprzebytą. Pierwszy istnieje poza nami i bez nas. Drugi tylko w umysłach naszych. Twierdzenie Pitagorasa.
Johannes Kepler powiedział kiedyś.
Geometria ma dwa cenne skarby. Jeden z nich to twierdzenie Pitagorasa. Drugi – podział odcinka w stosunku średnim i skrajnym. Przenieśmy się do starożytnej Grecji. Dzisiaj odwiedzimy Pitagorasa. Uczony poszedł na osobliwy spacer po plaży. Najpierw trzy kroki na południe, potem cztery kroki na zachód, a następnie najkrótszą drogą wrócił do punktu początkowego. Jaki długi był ten spacer? Czyli ile w sumie kroków zrobił Pitagoras? Trzy kroki na południe, a potem cztery kroki na zachód. W rozwiązaniu zadania wykorzystano słynną formułę Pitagorasa. Jeżeli trójkąt jest prostokątny, to kwadrat długości przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów długości przyprostokątnych. Mówiąc inaczej, jeżeli trójkąt jest prostokątny, to pole kwadratu zbudowanego na przeciwprostokątnej jest równe sumie pól kwadratów zbudowanych na przyprostokątnych. Jak zbudować odcinek o długości pierwiastek z trzynastu? trzynaście równa się dziewięć plus cztery. Pierwiastek z trzynastu do kwadratu równa się trzy do kwadratu plus dwa do kwadratu. A zatem pierwiastek z trzynastu to długość przeciwprostokątnej trójkąta o przyprostokątnych długości dwa i trzy.
Znalezione w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku tabliczki ze starobabilońskim pismem klinowym wskazują na to, że prawidłowość dotycząca trójkąta prostokątnego, znana dziś pod nazwą twierdzenia Pitagorasa, odkryta została na długo przed szóstym wiekiem przed naszą erą. Tabliczka Plimpton trzysta dwadzieścia dwa zawiera piętnaście ciągów trójkątów prostokątnych systematycznie uporządkowanych w trzech kolumnach. trzysta lat przed naszą erą w Elementach Euklides opisał dowód twierdzenia Pitagorasa. Ta fotografia, zgłoszona na konkurs Matematyka w obiektywie, przedstawia metaloplastykę w Berlinie, która przypomina dowód twierdzenia Pitagorasa zapisany w Elementach. Również twierdzenie odwrotne stosowane było do wyznaczania kąta prostego w budownictwie, architekturze i dawnej geodezji w Egipcie, Chinach czy Indiach. Twierdzenie odwrotne polega na zastąpieniu założenia tezą i pod względem logiki jest równoważne twierdzeniu przeciwnemu. Dlatego twierdzenie odwrotne do twierdzenia Pitagorasa przynosi wiedzę użyteczną, na przykład podczas sprawdzania poprawności wymurowania kąta prostego. Często bywa tak, że murarz odmierza wzdłuż jednej ściany trzydzieści centymetrów, wzdłuż drugiej czterdzieści centymetrów, po czym sprawdza, czy odległość pomiędzy tymi końcami wynosi pięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli tak, to narożnik tworzy kąt prosty. Sprawdź, czy trójkąt o bokach pięć, sześć, siedem jest prostokątny. Skoro pięć do kwadratu plus sześć do kwadratu nie równa się siedem do kwadratu, to na mocy twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa stwierdzamy, że ten trójkąt nie jest prostokątny. Dany jest kwadrat o boku dziesięć centymetrów. Z każdego z narożników ścięto takie same trójkąty prostokątne, otrzymując ośmiokąt foremny. Oblicz długość boku ośmiokąta i jego pole.
Trójkąt o bokach trzy, cztery, pięć to najwcześniej znany trójkąt prostokątny zwany trójkątem egipskim. Długości jego boków są kolejnymi liczbami naturalnymi, względem siebie pierwszymi. Takie trójkąty prostokątne nazywa się trójkątami pierwotnymi. Istnieje nieskończenie wiele różnych pierwotnych trójkątów prostokątnych. Długości boków dowolnego pierwotnego trójkąta prostokątnego wynoszą. Trójkę liczb naturalnych wyrażających długości boków w trójkącie prostokątnym nazywamy trójką pitagorejską, a trójkę liczb naturalnych wyrażających długości boków w trójkącie prostokątnym pierwotnym nazywamy trójką pitagorejską pierwotną.
Swoistym paradoksem jest to, że matematyka piękna, użyteczna, powszechna jest dla wielu osób przedmiotem lęku, udręki. Matematyka to przecież nie tylko rachunki i wzory, to ważny składnik kultury człowieka, który pozwala rozumować, wnioskować i interpretować procesy i zjawiska. Fotografia, czyli malowanie światłem, pomaga przybliżyć królową nauk. Zawarte w filmie zdjęcia, reprezentacje obrazkowe abstrakcyjnych pojęć matematycznych prowokują do zadawania pytań. Odsłaniają matematykę przyjazną, uniwersalną, bliską na wyciągnięcie ręki. Bo, jak powiedział Terry Barrett,
Fotografia wspiera tworzenie i wzbogacenie struktur poznawczych. Zachęca do zadawania pytań i udzielania na nie odpowiedzi.
w filmie wykorzystano zdjęcia dotychczasowych finalistów Międzynarodowego Konkursu Fotograficznego Matematyka w Obiektywie. Wszystkich uczniów, nauczycieli i sympatyków matematyki zapraszam do udziału w kolejnych edycjach tego konkursu. Małgorzata Makiewicz.